Zemdlałam. Byłam tak wykończona, że zemdlałam. Pielęgniarki wiozły nie do mojej sali, gdy się ocknęłam. Zemdlałam znowu, a kiedy drugi raz się obudziłam, leżałam już w mojej sali. Byli przy mnie wszyscy bracia. Właśnie przyjechali też Monty i Maja. Nawet tata tu był. Oczywiście nie mogło też zabraknąć mojego męża, Adriena. W końcu przecież dopiero co urodziłam. Z tego co wiem, podczas mojego porodu nie tylko Adrien stracił przytomność, ale Vincent i Dylan też ją stracili. Cam prawie pobił policjanta, dobrze, że Will go powstrzymał. A bliźniacy patrzyli ze łzami w oczach, jak na świat przychodzi nowe dziecko.
Jak się czujesz, malutka?
Will teraz siedział przy moim łóżku i trzymał mnie za rękę. Dobrze. Odpowiedziałam zachrypniętym głosem. Maja się do mnie uśmiechnęła, a ja odwzajemniłam jej uśmiech. Razem z Montym stali przy oknie, a między nimi na parapecie siedział Dylan z pobladłą twarzą. Sam dopiero odzyskał przytomność i chyba nie czuł się zbyt... Zemdlałam.